Witajcie, nazywam się Ada Kopczyńska i prowadzę autorskie studio projektowania wnętrz MOIE studio we Wrocławiu. Dzisiaj zapraszam Was do inwestycji na wrocławskiej Różance, gdzie chciałabym Wam pokazać dwie łazienki w stylu damskim i męskim. Całe mieszkanie jest w stylu loftowym, przełamane trochę kobiecością, ale łazienki są, powiedziałabym, zupełnie różne. Chodźcie. Znajdujemy się teraz w łazience damskiej. Klienci bardzo mocno prosili mnie, żeby podkreślić mocno loftowy styl jednej i drugiej łazienki. W tej łazience postanowiliśmy zostawić płyty betonowe na suficie, które zostawił nam deweloper. Do tego zastosowaliśmy płytki betonowe na ścianach, które podkreśliliśmy jeszcze mozaiką Allumi Gold Hexagon od Dunin. Dzięki temu wnętrze, oprócz tego, że jest loftowe, jest też mocno kobiece. Klientka jest bardzo zadowolona. Myślę, że efekt został osiągnięty. Zastosowanie tej mozaiki było strzałem w dziesiątkę. Allumi Dark Mix. Tą mozaikę zastosowaliśmy w drugiej łazience, żeby podkreślić jej męski charakter. Dzięki temu pan domu czuje się tutaj bardzo dobrze. Ta mozaika z tej strony jest podkreślona światłem LEDowym. Mozaiki w ogóle pięknie są podkreślane właśnie światłem, także zawsze stosuję dla nich LEDa. Z tej strony mamy lustro w asymetrycznym kształcie, co wprowadziło takiego nietuzinkowego charakteru tej łazience. Mam nadzieję, że efekt został osiągnięty, że Wam się podoba i dajcie znać.